Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli Twoja lewa lampa przeciwmgłowa w Renault Scenic trzecim przygasła, pękła lub zawilgła, nie musisz od razu biec do serwisu. Wymiana jest prostsza, niż myślisz. Najczęstszy objaw to szaro-biała plama w szkle lub kompletny brak światła. Przyczyną bywa spięta żarówka, uszkodzony reflektor albo korozja styków. Zacznij od wyłączenia zapłonu i wyciągnięcia kluczyka. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Następnie odkręć dwa Torx Y pod spodem zderzaka, delikatnie odchyl osłonę i wyjmij stary reflektor, pociągając go do siebie równomiernie, nie szarp, bo zatrzaski zrobią się białe. Przed montażem nowej jednostki przetestuj ją na sucho, podłącz złącze, włącz światła i krótko włącz przeciwmgły. Sprawdź, czy nie ma komunikatu o żarówce na desce. Jeśli wszystko gra, nasmaruj delikatnie uszczelkę silikonem, wsuń reflektor w prowadnicę, aż usłyszysz dwa kliknięcia, a na końcu przykręć osłonę momentem 1,5 Nm. Cała operacja zajmie Ci maksymalnie kwadrans, a koszt oryginału to około 150 zł. Na Enimo Net dostaniesz zamiennik z homologacją za połowę tej ceny i darmową przesyłkę w 24 godzinach. Pamiętaj, żeby po pierwszym przejeździe sprawdzić ustawienie światła. Ściana w garażu i kawałek taśmy w odległości 3 metrów wystarczą, by uniknąć oślepiania innych kierowców. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.